Zobaczyłem mnóstwo ludzi zaangażowanych, twórczych, z pasją, pracowitych, którzy tworzą bogactwo Malborka, Żuław i Pomorza.
Przedsiębiorcy są solą tej ziemi, są bardzo ważni, dlatego szczególnie w tych ciężkich czasach, trudnych czasach, niepewnych, dynamicznych, dziękuję, że jesteście, że nas wspieracie i jeszcze raz pięknie gratuluję.
Myślę, że ta dzisiejsza gala pokazała, że warto się zgłosić do konkursu, warto w nim wystartować. To też ma duże znaczenie promocyjne.
Razem budujemy klimat sprzyjający inwestycjom, tworzeniu miejsc pracy, rozwoju usług i promocji Malborka jako miasta nowoczesnego i otwartego.
Nasze motto firmowe to jest zawsze w gazie i tego się trzymamy.
Pozwolę sobie przypomnieć, że pan Stanisław pracuje już od 50 lat we własnym zakładzie, a ma 60-letnie doświadczenie w zawodzie krawieckim. Firma roku 2024, firma Flexopack. Brawo!
Osoby, które tworzą nasz dobrobyt, które dają miejsca pracy, należy wyróżniać, należy o nich pamiętać.
Tradycyjnie nie byłbym sobą, gdybym tego nie powiedział. Niech biznesowa moc będzie z Wami, drodzy przedsiębiorcy.